Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, o chuju złoty. Słuchajcie, moi drodzy, mam taki temat dzisiaj troszeczkę kontrowersyjny, bo wiecie, ja poruszam wszystkie tematy, moi drodzy, od A do Z. No i taki już jestem, no szczery chłopak, moi drodzy. Słuchajcie, pewien pan, który ma firmę z busami, która zawoziła ludzi do pracy do Holandii, do Niemczech i tak dalej, przywoziła ich tu razem ze swoim bratem, od soboty już działają na wschodniej granicy, pomagają uchodźcom, moi drodzy, przewożą kobiety z dziećmi za darmo, dają swoje paliwo w różne tam okoliczne miejscowości, po prostu świadczą takie usługi transportowe za darmo. No i on mi wysłał wiele zdjęć i opisał mi sytuację, że jest zaniepokojony tym, że coraz więcej ludzi, zwłaszcza w ostatnich dniach i godzinach, no to no nie wyglądają na Słowianów, no nie wyglądają na ukraińskie matki z dziećmi, które uciekają przed wojną, że coraz więcej, mówi, to jest takich jakby jego zdaniem turystów z Bliskiego Wschodu i tak dalej, którzy wykorzystują okazję, ten chaos i sobie przechodzą i większość z nich podaje się za studentów ukraińskich. I on mówi, że nie wie, czy to są akurat ci, co 2-3 miesiące temu, pamiętacie, co to było, tam się działo na Białorusi, że zaczęli nawet płot budować, no bo większość tych turystów ekonomicznych chciała sobie przejść do Polski. Nawet Kurdej szatan, pamiętacie, jak zhejtowali, że ona mówiła, to nie chcecie wpuścić kobiet i dzieci, tych biednych ludzi nie chcecie wpuścić. Tak, wyzwała tam Straż Graniczną, tam ją zhejtowali, moi drodzy, pamiętacie to wszyscy, nie wolno, nie wolno wpuszczać przecież, bo to trzeba sprawdzać, jak można wpuszczać takich ludzi, to se przylecieli. Nie wolno wpuszczać, wszyscy krzyczeli. A teraz nie wiem, czy to właśnie są te grupki, które sobie z Białorusi teraz przychodzą do Ukrainy na legalu do Polski, podając się za studentów, czy z innych krajów poszła fama i sobie teraz wykorzystują i przyjeżdżają na Ukrainę i sobie przychodzą do Polski, moi drodzy. Nie wiem, ja właśnie nie wnikam w to, moi drodzy, i nie mówię, że tak jest, ale jest coraz więcej zdjęć w sieci i właśnie takich doniesień jak od tego pana, że coraz więcej takich grupek się pojawia. I raczej to nie są ukraińskie matki z dziećmi, moi drodzy. No bo oczywiście ja nie jestem idiotą, moi drodzy. Wiem, że jest wojna i trzeba pomagać. Jeśli idzie kobieta, Ukrainka z dziećmi, która ucieka przed wojną, okej, wpuszczamy, pomagamy, ale jeśli widzę grupkę jakichś kolegów z Bliskiego Wschodu, no to trzeba chyba to zweryfikować i sprawdzić, kto to jest, moi drodzy. Czy oni uciekają przed wojną, czy na przykład sobie przyjechali z Bliskiego Wschodu, bo mają okazję się dostać do Unii Europejskiej. No ja rozumiem, chaos, wszystko, moi drodzy, no ale od czegoś chyba są te służby, moi drodzy, żeby się nie okazało, że za chwilę narobimy sobie tutaj zagrożenia dla naszego państwa, że jakieś grupki będą biegały po miastach i będą stwarzały zagrożenie dla polskich Polaków, którzy pomagają potrzebującym, bo pomagać trzeba, ale potrzebującym. Wiecie, o co chodzi? Żeby nie było, że ja jestem jakimś człowiekiem bez serca, czy się czepiam znowu. Czepia się, ten się kurwa czepia, jebaniec kurwa, łysa pała z internetu. Nie, po prostu poruszam tematy, które są ważne również dla nas, dla Polaków. Bo ja rozumiem, wojna, chaos i tak dalej, ale pomagać potrzebującym.
I weryfikować tych, którzy są mniej potrzebujący, którzy gdzieś se nie wiadomo skąd przyjechali, w jakichś drogich kurtkach i tak dalej i se przechodzą. I bo oczywiście już pan to są studenci z Indii, no ja rozumiem, że studenci, ale tysiące studentów nagle jest w Ukrainie się zrobiło i wszyscy chcą przekroczyć granicę do Polski. O to mi chodzi, moi drodzy, nie, że się czepiam, tylko żeby to po prostu weryfikować. Wiecie, o to chodzi, żeby nie narobić sobie problemu. Pozdrawiam serdecznie. I tego pana, który pomaga tam na granicy z bratem, również pozdrawiam. Dziękuję za wiadomość, za zdjęcia. Super robota. Pozdrawiam, cześć.